Witam. Dziś obejrzymy Kubę Jankowskiego i jego program Matura to bzdura. Zapraszam.
Czy uważasz, że jeden egzamin powinien decydować o całej twojej przyszłości? Otóż ja uważam, że nie.
Co koleś podarł swoją maturę? Teraz dostanie pracę co najwyżej jako uliczny showman.
No, bardzo dobrze.
H2O.
A H co oznacza w tym wzorze?
Chlor.
I nagle skrót HWDP nabiera zupełnie nowego znaczenia. A tak całkiem serio, H to był symbol Himena, nie? Tylko co on robi na układzie okresowym?
Jak nazywa się osoba zasiadająca w Radzie Miasta?
Leser?
Jak na imię mieli rodzice Jezusa, czy pamiętasz?
Skoro mama Muminka ma na imię Mama Muminka, to jak mogą się nazywać rodzice Jezusa?
Chyba kilogram pierzu.
Jak mam kilogram gwoździ i kilogram pierzu.
Możecie w to uwierzyć? Możecie w to uwierzyć? Obok przechodzą cztery zajebiste laski, a oni pierdolą o gwoździach?
Kilogram gwoździ i kilogram pierzu.
A tak swoją drogą ciekawe, czy ten Kuba znałby odpowiedzi na takie pytania. Kuba, jak masz na imię? Podpowiem ci, że to jest chyba jedyne imię męskie, które kończy się na A. Kinga?
Wymień przynajmniej dwóch słynnych polskich malarzy.
Wyspiański.
I?
Matko Boska, mama mnie zabije.
Matko Boska, mama mnie zabije namalował takie dzieła jak Hardcore po wywiadówce czy Pasę w dupę.
To jest autorem równania E równa się mc kwadrat.
Lubaszenko.
Gdzie leży Hiszpania? W którym miejscu?
Że tu gdzieś jest morze, także możemy gdzieś tu strzelać sobie.
A ja się głupi dziwiłem, że nikt nie potrafi mi wytłumaczyć, jak dojść do wieży Eiffla.
Był Roosevelt i Churchill. I no, przepraszam.
Nie, kurwa nie, to ci się z aferą Bunga Bunga pomyliło.
Nie jest zabezpieczone właśnie, różne kable nie są zabezpieczone aluminium, żeby nie przewodziły?
Nie.
Nie? Nie, to nie.
Guma, kochanie.
A.
No, Blondie wie, jak się zabezpieczać. Jak mnie oglądasz, to...
Powiem wam, że występuje w takiej białej postaci, białego proszku.
Chyba nie. To co białe jest dobre.
Jakie było pytanie?
A patrz, wiosnę zapomniałem jak jest.
No, na S.
Saper.
Akurat się wiosna zaczyna, więc... Wpierdamy.
To jest z Biblii. Chyba.
Tak, biblijny obraz, można powiedzieć.
Dokładnie.
I co tutaj widzimy? Jaką sytuację?
To jest jedna z tych imprez, po których dzieją się niezłe cuda. Wiecie, że nie możecie się ocknąć przez 3 dni?
Różne rzeczy przychodzą mi do głowy.
No,
Nie chcę tutaj palnąć i obrażać lektur albo, nie wiem, nauczycieli, którzy mnie uczyli.
No, ale coś ciepłego, co parzy. Parzy. Coś, czym może się oparzyć.
Kobieta, która nie odwzajemnia twojego uczucia. Albo kaloryfer.
Na tym można coś zrobić do jedzenia, usmażyć, na kiju, na patyku.
Ciebie można usmażyć na kiju, Mondralo. Śmiejesz się z ludzi, a sam nie wiesz, jak masz na imię. To Kinga źle jednak było.
Do czego służy Skrót klawiszowy Ctrl Alt Delete.
Łohoho, wreszcie mamy naszego prowadzącego. Na, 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 łowca jest ofiarą. Kinga, to słowo wymawia się delete.
Co znaczy zdanie I don't know?
I don't know, I don't know.
I don't know as well, I don't know. Maybe Dyziak know.
Maybe Dyziak knows. Na, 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 na.
Słuchaj, być albo nie być. W języku angielskim, w języku Szekspira.
Bycz albo nie bycz. Ale o tym się przekonujemy dopiero, jak trochę lepiej ją poznamy.
O matko, tego pana to chyba nie znam.
No to może mała podpowiedź. On śpiewał Light My Fire.
Też. Solidarność, tu mamy znaczek Solidarności. Słuchaj, na imię ma Marian.
Paździoch?
Czy któryś z polskich prezydentów był elektrykiem z zawodu?
Oczywiście, to był Aleksander Kwaśniewski.
No w sumie czasem wyglądał, jakby go porządnie kopnęło.
Powiedz mi, co jest większe? Powiat czy województwo?
O matko.
Oj, chyba chłopaki tutaj podmienili dźwięk. W oryginale było tak. Ktoś mi ostatnio powiedział, że jestem przystojny.
O matko.
Dobra, dajmy już spokój Kubie i jego rozmówcom. Tak naprawdę szeroka wiedza nie będzie wam potrzebna w przyszłości. No chyba że rodzice nie załatwią wam pracy. Wtedy macie przejebane.